Moi rodzice poświęcali mojemu bratu tyle uwagi, że zaniedbali mnie nawet w dniu mojego ślubu. To była ostatnia kropla. Około 10 miesięcy temu wyszłam za mąż za mojego chłopaka od 5 lat i w końcu miałam swój bajkowy ślub. No, prawie, bo wszyscy przyszli oprócz mojego młodszego brata, 25-letniego Dawida i moich rodziców. Ale najgorsze było to, że ich nieobecność nawet mnie nie zaskoczyła. Dawid był uosobieniem złotego dziecka. Właściwie, skreśl to, był złotym samorodkiem, który nigdy nie mógł zrobić nic złego. Od momentu, gdy tylko opuścił łono naszej mamy, przyciągał uwagę wszędzie, gdzie się pojawił. Wygrywał wszystkie konkursy naukowe w podstawówce. W liceum był przewodniczącym samorządu uczniowskiego, ukończył szkołę z najlepszymi wynikami i został królem balu. Oprócz tego, że był wysportowany i przystojny, na studiach zajmował się teatrem, zanim skupił się na dyplomie z marketingu. Wciąż pamiętam ekstrawaganckie przyjęcie, które moi rodzice urządzili z okazji jego pierwszej roli aktorskiej w regionalnej reklamie. Zaprosili dosłownie wszystkich, których znali. Każdego przyjaciela, każdego krewnego, a każda osoba została poczęstowana niezwykle drogim szampanem i jedzeniem z cateringu. Profesjonalne zdjęcie, które powiesili nad naszym kominkiem, wciąż tam jest. Moja mama odkurza je każdego ranka. A kiedy w tym samym roku uzyskałam dyplom pielęgniarstwa z wyróżnieniem po latach rygorystycznych studiów, oczywiście nie oczekiwałam, że moi rodzice będą się tym zbytnio przejmować. Może po prostu mnie przytulą i pójdą dalej, albo powiedzą dobra robota, ale zamiast tego tylko kiwnęli głową i wrócili do planowania następnego przesłuchania Dawida. Kilka lat później Dawid ma 28 lat. Jest wiceprezesem w firmie marketingowej, ma narożne biuro i samochód służbowy. Wiem to wszystko, ponieważ moi rodzice nigdy nie omieszkali o tym wspomnieć na każdym rodzinnym spotkaniu. Tymczasem pracuję jako dyplomowana pielęgniarka w szanowanym szpitalu. Ratowałam życia i pocieszałam ludzi w ich najciemniejszych chwilach. Starsi ludzie dziękowali mi za to, że nie pozwoliłam im umrzeć samotnie. Ale chyba to nie jest rodzaj pracy, którą moi rodzice chwaliliby się. Czasami myślę o dzieciństwie. Mój tata zawsze szczypał dodatkowy tłuszcz na moich ramionach i nogach. Zapisał mnie na obóz odchudzający i ciągle narzucał mi najbardziej ekstremalne diety. A jakby tego było mało, zawsze przypominał mi, że Dawid nigdy nie ma problemów z wagą. Albo mogłabyś wyglądać tak dobrze jak twój brat, gdybyś tylko bardziej się postarała. Na szczęście w liceum opanowałam sztukę udawania, że te komentarze mnie nie ranią, ale z czasem, dzięki bardzo drogiej terapii, zaakceptowałam tę różnicę. Jaką miałam alternatywę? Przez lata próbowałam zdobyć aprobatę rodziców, uczęszczając na zajęcia, które sugerowali, dołączając do klubów, które wybrali, a nawet na krótko próbując sił w teatrze, czego Dawid nigdy nie pozwala mi zapomnieć. Ale nic nigdy nie było wystarczające. Pod koniec moich 20 lat przestałam próbować im zaimponować. Skupiłam się na budowaniu własnego życia, rozwijaniu kariery na własnych warunkach, tworzeniu relacji z ludźmi, którzy cenili mnie za to, kim jestem. Szczerze mówiąc, potem wszystko stało się lepsze. Wiedząc, że moi rodzice mają obsesję na punkcie pozorów, utrzymywałam z nimi powierzchowne interakcje, aby uniknąć konfliktu. Wydawało się, że nie zauważyli mojego emocjonalnego dystansu, ponieważ mieli Dawida do obsypywania uwagą, a jeśli zauważyli, to ich to nie obchodziło. Mniej więcej w tym czasie poznałam mojego męża na szpitalnej zbiórce pieniędzy przez wspólnego znajomego i w przeciwieństwie do mojej rodziny, on naprawdę mnie widział. Kochał moje sarkastyczne poczucie humoru, moje współczucie, moją cierpliwość i tak, nawet moje ciało. Był jedną z pierwszych osób w moim życiu, która nigdy nie sugerowała, żebym się zmieniła, ani nie porównywała mnie do nikogo innego. Sprawił, że poczułam się godna miłości, a po 5 latach razem zorganizował idealne oświadczyny. Spokojny wieczór w domu, z jedzeniem na wynos i naszym ulubionym serialem w tle. Było to idealne, intymne i całkowicie zgodne z tym, kim jesteśmy jako para. Naturalnie, powiedziałam rodzicom o moich zaręczynach w zeszłym roku. Ich reakcja powinna być moją pierwszą wskazówką. Nie było gratulacji, tylko cisza. Potem moja mama zapytała, czy jestem pewna, że nie spieszę się zbytnio i zasugerowała, że może powinnam popracować nad sylwetką przed ślubem. Mój tata ledwo cokolwiek powiedział, tylko mruknął coś o kosztach wesel, zanim zmienił temat na ostatnie wakacje Dawida w Grecji. Podczas naszego przyjęcia zaręczynowego mój mąż zauważył ich dziwne zachowanie, którego ja byłam zbyt zdenerwowana, by w pełni przetworzyć. Spędzili większość wieczoru skuleni w kącie nad telefonem mojej mamy, ledwo wchodząc w interakcję z gośćmi czy moimi przyszłymi teściami. Później mój mąż powiedział mi, że słyszał ich rozmowę telefoniczną z Dawidem, który był wyraźnie zdenerwowany. Z tego co zrozumiał, mówili coś w stylu: to nie był plan i nigdy nie spodziewaliśmy się, że Zuzanna wyjdzie za mąż pierwsza. Kiedy zapytałam ich o to następnego dnia, zlekceważyli to, mówiąc, że po prostu zdawali Dawidowi relacje z rodzinnych nowin. Przez cały proces planowania ślubu pojawiały się małe czerwone flagi. Moja mama stworzyła już wiele tablic na Pinterestie na ślub Dawida, który nawet nie był zaręczony, a jednak wykazała zerowe zainteresowanie pomocą mi w wyborze miejsca czy sukni. Kiedy znalazłam moją suknię, prostą, ale elegancką kreację w kształcie litery A, która sprawiła, że poczułam się piękna, moja mama skomentowała tylko, że jest praktyczna i odpowiednia dla twojej figury. Skończyło się na tym, że większość ślubu zaplanowałam z moją teściową, która traktowała mnie jak córkę, której nigdy nie miała. Pomogła mi wybrać kwiaty, próbować ciast, a nawet trzymała mnie za rękę, gdy miałam załamanie nerwowe 2 tygodnie przed ceremonią. Przed wysłaniem zarówno elektronicznych, jak i papierowych zaproszeń ślubnych starannie przejrzałam listę gości z moim mężem, aby upewnić się, że nikt nie został pominięty. Jestem pewna, że moi rodzice otrzymali swoje. Elektroniczne zaproszenia miały potwierdzenia odczytu, a ja osobiście zaadresowałam ich papierowe zaproszenie. Kiedy zorientowałam się, że nie odpowiedzieli, dzwoniłam, pisałam SMS-y i e-maile wielokrotnie. Moje wiadomości były albo ignorowane, albo spotykały się z niejasnymi odpowiedziami o byciu bardzo zajętym i konieczności sprawdzenia ich harmonogramu. Za każdym razem, gdy poruszałam temat ślubu bezpośrednio, zmieniali temat lub nagle przypominali sobie o jakimś pilnym zadaniu. Nie mogłam marnować energii na martwienie się tym przy wszystkich przygotowaniach ślubnych. Moi teściowie byli niezwykle pomocni, pomagając we wszystkim, od planów usadzenia gości po aranżacje kwiatowe. Nawet na pięknym przyjęciu zorganizowanym przez siostrę mojego męża nikt nie wspomniał o rażącej nieobecności mojej własnej rodziny. Widziałam jednak litość w ich oczach, a to bolało prawie bardziej niż obojętność moich rodziców. Sam dzień ślubu był piękny, nawet bez moich rodziców. Mieliśmy poranną ceremonię w ogrodzie botanicznym, po której nastąpiło zrelaksowane popołudniowe przyjęcie. Wszyscy mówili, że wyglądamy tak szczęśliwi i zakochani, ale były momenty, kiedy ich nieobecność była odczuwalna jak fizyczny ból. Widok pustych miejsc w pierwszym rzędzie albo podczas tańca ojca z córką. Nie mogłam zatańczyć z teściem, który łaskawie wkroczył, ale ten miły gest tylko podkreślił to, czego mi brakowało. Tej nocy w naszym pokoju hotelowym płakałam w ramionach mojego męża, w końcu pozwalając sobie poczuć pełen ciężar odrzucenia przez rodziców. Po powrocie z podróży poślubnej szukałam odpowiedzi. Kiedy w końcu udało mi się do nich dodzwonić, twierdzili, że są głęboko zranieni, ponieważ nigdy nie otrzymali formalnego zaproszenia. Moja mama rozpoczęła długą tyradę o tym, jak byłam nieostrożna, jak zawsze marzyła o pomocy w planowaniu ślubów swoich dzieci i jak nie mogła zrozumieć, dlaczego wykluczyłabym ich z tak ważnego dnia. Mój ojciec wtrącił się, mówiąc, że czekali przy skrzynce pocztowej od tygodni. Byłam zdumiona, ponieważ byłam pewna, że wysłaliśmy oba rodzaje zaproszeń. Podczas rozmowy sprawdziłam nasze zapisy i potwierdziłam, że tak, wysłaliśmy je. Mieliśmy nawet potwierdzenie dostarczenia fizycznego zaproszenia. Nie skonfrontowałam ich z próbą manipulacji. Po prostu przeprosiłam za nieporozumienie i rozłączyłam się, czując ten znajomy ucisk nieadekwatności zaciskający mi się w żołądku. Później mój mąż wskazał na kilka incydentów, które ujawniły ich prawdziwe intencje. Jak wyglądali na zszokowanych, a nieszczęśliwych, gdy ogłosiliśmy nasze zaręczyny, albo jak ciągle znajdowali wymówki, by nie pomagać w planowaniu ślubu. Nie wspomniał o tych obserwacjach wcześniej, ponieważ nie chciał dodawać mi stresu podczas przygotowań ślubnych, ale z perspektywy czasu wzorzec był jasny. Pomysł, że ja, mniej udane dziecko, wychodzę za mąż przed ich drogocennym Dawidem, był dla nich po prostu nie do zniesienia. Ich zachowanie tylko potwierdziło to, co zawsze podejrzewałam, ale opierałam się przed zaakceptowaniem, że nie, Nigdy nie dorównam mojemu bratu w ich oczach. Najbardziej łamiącą serce częścią było uświadomienie sobie, że nawet mój dzień ślubu, który powinien być celebracją miłości i nowych początków, stał się kolejnym polem bitwy w ich niekończącej się kampanii na rzecz utrzymania idealnego wizerunku rodziny z Dawidem w centrum. Ostatnio usłyszałam od krewnych, że Dawid zaręczył się z kimś, z kim spotyka się od około roku. W rodzinnych czatach grupowych, do których nie należę, moi rodzice otwarcie wyrażają swoje podekscytowanie planowaniem dla niego wyszukanego wesela. Już chwalą się rezerwacją luksusowych miejsc i markowych garniturów, a moja mama zabiera Dawida na prywatne przymiarki do ekskluzywnych sklepów. Cała ta więź matki z dzieckiem, której nigdy nie pozwolono mi mieć. Moja ciotka wspomniała, że zarezerwowali najdroższą salę balową w hotelu w mieście i sprowadzają celebrytę kucharza do cateringu. Co ciekawe, znaczna liczba naszych dalszych krewnych odmawia teraz udziału w przyjęciu zaręczynowym i weselu Dawida. Najwyraźniej działania moich rodziców na moim ślubie stały się gorącym tematem rozmów w rodzinie. Kilku kuzynów skontaktowało się ze mną bezpośrednio, wyrażając swoje oburzenie tym, jak zostałam potraktowana. Kiedy krewni zapytali mnie, dlaczego moi rodzice nie byli na moim ślubie, po prostu mówię im to, co uważam za prawdę. Nie mogli znieść, że wyszłam za mąż przed ich złotym dzieckiem. Przedstawiam fakty tak, jak je widzę, bez upiększeń. Kilka dni temu moi rodzice skontaktowali się ze mną, oskarżając mnie o celowe próby zrujnowania ślubu Dawida. Według nich krewni, z którymi rozmawiali, wymyślają wymówki, aby uniknąć udziału w jego uroczystościach weselnych. Mój kuzyn, na którego Dawid się poskarżył, powiedział mu, że ludzie są niechętni do przyjazdu, ponieważ słyszeli, jak moi rodzice mnie potraktowali. Moi rodzice twierdzą, że rozpowszechniam złośliwe kłamstwa, ponieważ jestem zazdrosna o nadchodzące wystawne wesele Dawida. Zażądali, abym zadzwoniła do wszystkich i sprostowała narrację, zanim nieodwracalna szkoda zostanie wyrządzona reputacji rodziny. Rzecz w tym, że ja tylko mówię ludziom prawdę o tym, co się stało. Jeśli prawda sprawia, że wyglądają źle, może powinni zbadać swoje zachowanie, zamiast obwiniać mnie za konsekwencje. Nie zniechęcałam aktywnie nikogo do udziału w jego weselu. Nie muszę. Ludzie wyciągają własne wnioski na podstawie działań moich rodziców. W miarę jak sytuacja się rozwija, coraz trudniej jest mi utrzymać nawet pozory relacji z rodzicami. Ich zachowanie podczas mojego ślubu w końcu jasno pokazało, że nigdy nie będę dla nich wystarczająco dobra, bez względu na to, co zrobię. Najtrudniejszą częścią nie jest nawet ich nieobecność na moim ślubie, ale pogodzenie się z faktem, że nigdy nie miałam kochających, wspierających rodziców, których zawsze chciałam. Teraz skupiam się na budowaniu życia z kimś, kto naprawdę ceni mnie za to, kim jestem, ale będę informować, jeśli coś znaczącego się zmieni. Aktualizacja pierwsza. Minęły 2 tygodnie od mojego ostatniego postu i wiele się wydarzyło. Po przeczytaniu waszych wspierających komentarzy w końcu zdecydowałam się skonfrontować moich rodziców twarzą w twarz w sprawie ich zachowania na moim ślubie i ich obecnych oskarżeń, że zrujnowałam wyjątkowy dzień mojego brata. Kiedy zaczęli pisać do mnie SMS-y o swojej nadszarpniętej reputacji rodzinnej, poczułam, że nadszedł czas, aby wyłożyć wszystko na stół. Podczas naszej rozmowy telefonicznej moi rodzice natychmiast zaczęli mnie oskarżać o bycie zazdrosną o Dawida i o organizowanie całej tej sytuacji. Zrobiłam coś, czego nigdy wcześniej nie robiłam. Zamiast się bronić, jak zwykle, zgodziłam się z nimi, ale nie w sposób, jakiego się spodziewali. Macie rację, powiedziałam im. Jestem zazdrosna. Nie o karierę Dawida, jego osiągnięcia czy wygląd. Jestem zazdrosna o bezwarunkową miłość i wsparcie, które mu okazywaliście, a którego nigdy nawet nie próbowaliście mi okazać. Na linii zapadła cisza. Potem moja mama zaczęła twierdzić, że przesadzam i że zawsze traktowali nas jednakowo. Coś we mnie pękło w tym momencie. Lata tłumionych uczuć wylały się. Opowiedziałam im o każdym urodzinach, gdzie najnowsze osiągnięcie Dawida przyćmiło moje. O tym, jak moja mama odwołała moją kolację z okazji ukończenia studiów, gdy Dawid miał oddzwonienie na przesłuchanie, o tym, jak jego smoking na studniówkę kosztował więcej niż wszystkie moje podręczniki na semestr. Przypomniałam im, jak opuścili moją ceremonię wręczenia dyplomów z wyróżnieniem w liceum, ponieważ Dawid był przeziębiony, a jednak następnego ranka poszedł na trening piłki nożnej. Mój tata próbował przerwać, oskarżając mnie o bycie dramatyczną, ale kontynuowałam. Mówiłam o tym, jak to jest patrzeć, jak przez lata planują hipotetyczne wesele mojego brata, jednocześnie wykazując Zerowe zainteresowanie moim prawdziwym. Opowiedziałam im, jak bolesne było widzieć puste miejsca moich rodziców i mieć teściową pomagającą mi we wszystkim. Od planowania ślubu po zakupy sukni. Opisałam litościwe spojrzenia rodziny mojego męża i jak musiałam kłamać przyjaciołom o tym, dlaczego moi właśni rodzice nie przyszli. Ich odpowiedź była wymowna. Zamiast uznać którykolwiek z moich punktów, odwrócili to przeciwko mnie. Jeśli tak się czułaś, dlaczego nigdy nic nie powiedziałaś? Nalegała moja mama, jakbym nie próbowała z nimi rozmawiać od lat. Jakby każda próba nie została odrzucona jako bycie zbyt wrażliwą lub robienie wszystkiego o sobie. Mój tata dodał, że byłam niesprawiedliwa i mściwa, dyskutując o tych uczuciach z członkami naszej rodziny. Twierdził, że celowo sabotuje relacje rodzinne z urazy. Potem moja mama powiedziała coś, co w końcu wszystko wyjaśniło. Nigdy nie myśleliśmy, że posuniesz się tak daleko, aby próbować zrujnować ślub Dawida z urazy, ale zawsze wiedzieliśmy, że jesteś niepewna jego sukcesu. Powiedziała, nie tak cię wychowaliśmy. Zdałam sobie sprawę, że nawet mnie nie słyszą. Wierzyli, że cała ta sytuacja nie ma nic wspólnego z ich zachowaniem, ani moimi uczuciami. Chodziło o reakcję Dawida. Nawet w tej rozmowie o ich nieobecności na moim ślubie bardziej martwili się o jego nadchodzące zaślubiny niż o krzywdę, którą mi wyrządzili. Po raz pierwszy w życiu nie próbowałam załagodzić sytuacji. Nie cofnęłam się ani nie przeprosiłam. Zamiast tego powiedziałam im dokładnie, co myślę. Macie rację co do jednej rzeczy. Wychowaliście mnie. Wychowaliście mnie w przekonaniu, że nigdy nie dorównam osiągnięciom Dawida, że zawsze będą ważniejsze od moich, że utrzymanie waszego idealnego wizerunku rodziny jest ważniejsze niż moje uczucia. Ale nauczyliście mnie też czegoś, czego nie zamierzaliście, że zasługuję na coś lepszego niż to. Nastąpiła długa pauza, zanim mój tata przemówił. Jego głos był zimny i opanowany. Może nadszedł czas, abyśmy przestali udawać, że jesteśmy złymi rodzicami, skoro zdecydowałaś, że nimi jesteśmy i wyraźnie cieszysz się, patrząc, jak cierpimy. Myśleliśmy, że pomożesz naprawić sytuację jako rodzina, ale oczywiście dokonałaś wyboru. Moja mama zadała ostateczny cios. Może po prostu nie mogłaś znieść, że nie jesteś w centrum uwagi, chociaż zawsze staraliśmy się traktować was oboje sprawiedliwie. To nie nasza wina, Zuzanno, że wybrałaś rolę ofiary. Nie kłóciłam się. Jaki byłby sens? Właśnie potwierdzili wszystko, co mówiłam. Nie mogli uznać swojej roli w tym wszystkim, nawet w tej ostatniej rozmowie. Po prostu powiedziałam do widzenia i rozłączyłam się. Po rozmowie poczułam zaskakującą ulgę. Były łzy, owszem, ale nie były to desperackie, łamiące serce łzy, które pamiętam z młodszych lat. To były wyzwalające łzy. Po raz pierwszy powiedziałam wszystko, co musiałam powiedzieć, bez powstrzymywania się i bez poczucia winy za moje uczucia. Później mój mąż znalazł mnie patrzącą na zachód słońca z naszego balkonu. Usiadł obok mnie i wziął mnie za rękę, nic nie mówiąc. Oni nigdy się nie zmienią, prawda? Zapytałam go po chwili. Nie, powiedział, ściskając moją rękę. Ale ty się zmieniłaś i to się liczy. Ma rację. Zmieniłam się. Dziewczyna, która desperacko próbowała zdobyć aprobatę rodziców, odeszła. Kobieta, która wyłoniła się z tej ostatniej rozmowy, nie potrzebuje już ich walidacji. Boli akceptacja faktu, że moi rodzice nigdy nie będą ludźmi, których potrzebuję, ale boli mniej niż trzymanie się nadziei, że się zmienią. Po raz pierwszy szczerze nie obchodzi mnie, co się stanie ze ślubem mojego brata, ani z rodzinną dramą. Powiedziałam, co miałam do powiedzenia, a oni mogą sobie radzić z tym, co nadejdzie. Najdziwniejsze jest to, że czuję, jakby ciężar, który nosiłam przez całe życie, w końcu został zdjęty. To nie jest szczęśliwe zakończenie, którego chciałam z moimi rodzicami, ale może to jest to, czego potrzebowałam. Wolność, aby przestać kochać miłością, która powinna być bezwarunkowa. Aktualizacja druga. Minęły 3 dni od mojej konfrontacji z rodzicami, a sprawy przybrały nieoczekiwany obrót. Dawid postanowił włączyć się w dramę, ale jego strategia spektakularnie zawiodła.
Wczoraj rano mój brat wysłał mi starannie spreparowaną wiadomość. Przez lata wypracował ten protekcjonalny ton, który był w pełni widoczny w jego tekście. To, co powiedziałaś mamie i tacie, było całkowicie nieodpowiednie. Wspierali nas na każdym etapie naszego życia i dali nam wszystko. Nie możesz ich po prostu oskarżać o bycie złymi rodzicami, bo jesteś niepewna swoich wyborów życiowych. Kontynuował wiadomość swoją typową mieszanką moralnej wyższości i ledwo zawoalowanych docinków. Rozumiem, że twój ślub nie był dokładnie tym, o czym marzyłaś, ale to nie znaczy, że powinnaś próbować zrujnować mój. Nie ma nic złego w chęci zorganizowania uroczystości, która honoruje tych z nas, którzy ciężko pracowali, aby spełnić pewne standardy. Nie wszystko musi być konkursem, Zuzanno. Nie zawracałam sobie głowy odpowiadaniem. Po latach znoszenia jego manipulacyjnego zachowania nauczyłam się, że angażowanie się w dyskusję z nim tylko daje mu więcej amunicji. Zamiast tego po prostu zablokowałam jego numer. Dawid nigdy dobrze nie znosił bycia ignorowanym, więc założyłam, że na tym się skończy. Kilka godzin później mój mąż zadzwonił do mnie do pracy, śmiejąc się tak bardzo, że ledwo mógł mówić. Najwyraźniej, skoro Dawid nie mógł do mnie dotrzeć bezpośrednio, znalazł osobisty numer mojego męża, prawdopodobnie przez wspólnego znajomego, i wysłał mu serię SMS-ów, wyjaśniając, dlaczego nasza relacja rodzeństwa zawsze była napięta. Jego początkowa wiadomość do mojego męża zaczynała się wystarczająco profesjonalnie. Jako brat Zuzanny i ktoś, kto głęboko troszczy się o dobro naszej rodziny, czuje się zobowiązany do nawiązania kontaktu, ale szybko przerodziła się w jego prawdziwe motywy. Poinformował mojego męża, że jako nowy mężczyzna w moim życiu ma obowiązek pomóc mi zachowywać się bardziej odpowiednio. Wiadomości stawały się coraz bardziej protekcjonalne. Dynamika rodziny jest złożona, powiedział mojemu mężowi, starszemu inżynierowi oprogramowania z tytułem magistra, dodając, że ktoś z wrażliwością Zuzanny może nie rozumieć szerszego obrazu. Doradził mojemu mężowi, aby pomógł mi zobaczyć rozsądek, zanim na stałe zniszczę relacje rodzinne. Prawdziwym hitem była jednak jego próba zagrania na tym, co założył, że są ambicjami społecznymi mojego męża. Naprawdę napisał. Z pewnością rozumiesz, że utrzymywanie dobrych relacji z odnoszącymi sukcesy członkami rodziny, takimi jak ja, może być korzystne dla twojej przyszłości. Zachowanie Zuzanny szkodzi tylko jej własnym perspektywom. A co za tym idzie? Twoim. Mój mąż, który zawsze przejrzał fasadę Dawida, uznał jego próbę manipulacji za przezabawną. Szczególnie podobało mu się założenie Dawida, że jego tytuł korporacyjny lub obietnica możliwości sieciowych w jakiś sposób zrobią na nim wrażenie. Jak ujął to mój mąż, on mnie w ogóle nie zna, prawda? Kiedy wróciłam do domu tej nocy, razem przejrzeliśmy wiadomości. Zamiast czuć się urażona czy zdenerwowana, śmiałam się razem z mężem. To było wyzwalające zobaczyć zdemaskowane manipulacyjne taktyki Dawida, zwłaszcza gdy były skierowane na kogoś całkowicie na nie odpornego. Ta interakcja ujawniła coś ważnego o moim bracie. Pomimo wszystkich jego osiągnięć i sukcesów, wciąż jest tym niepewnym nastolatkiem, który musi poniżać innych, aby poczuć się lepszym. To wymowne, że myślał, że może mnie kontrolować, manipulując moim mężem. Najbardziej odkrywczą częścią było to, jak szybko przeszedł do próby użycia mojego męża przeciwko mnie, gdy jego bezpośrednie podejście zawiodło. Robił dokładnie to samo w liceum, kiedy nie mógł mnie bezpośrednio dręczyć, próbował nastawić moich przyjaciół przeciwko mnie. Inna dekada, te same taktyki. Z tą nową perspektywą widzę teraz, jak działania Dawida przez całe nasze dzieciństwo wykraczały poza prostą rywalizację rodzeństwa. Aktywnie pracował nad utrzymaniem swojego statusu ulubionego dziecka, zawsze mówiąc naszym rodzicom i mnie, o ile jest lepszy. Każde moje osiągnięcie musiało zostać przyćmione. Każdy przyjaciel, którego poznałam, musiał usłyszeć o moich niedociągnięciach. Moja reakcja na jego gry jest teraz inna. 10 lat temu jego wiadomości wpędziłyby mnie w spiralę zwątpienia w siebie.
5 lat temu byłabym zła i zraniona. Dziś jestem po prostu zmęczona dramą i uważam jego rażące próby manipulacji za zabawne. Odpowiedź mojego męża była doskonała. Zamiast dać się wciągnąć w dramę Dawida, po prostu odpowiedział: dziękuję za troskę o dobro Zuzanny. Jako jej mąż skupiam się na wspieraniu jej szczęścia, a nie na zarządzaniu jej zachowaniem. Myślę, że najlepiej będzie, jeśli wszelkie przyszłe obawy skierujesz bezpośrednio do Zuzanny. Miłego dnia. Po tym, jak nie otrzymał odpowiedzi, której chciał, Dawid wysłał jedną ostatnią wiadomość. Widzę, że ona też zatruła cię przeciwko rodzinie. Nie mów, że nie próbowałem pomóc, kiedy to wszystko wybuchnie wam w twarz. Jak na ironię, pomoc Dawida tylko wzmocniła moją determinację do zdystansowania się od toksycznej dynamiki mojej rodziny. Jego wiadomości do mojego męża dowodzą, że nic się nie zmieniło. Wciąż jest tą samą manipulacyjną osobą, która musi kontrolować każdą narrację i postrzega każde odchylenie od jego idealnego scenariusza rodzinnego jako zagrożenie. Być może najbardziej satysfakcjonującą częścią tego całego incydentu jest świadomość, jak całkowicie nieskuteczne były jego próby perswazji. Zamiast wbić między nas klina, faktycznie zbliżył mnie i mojego męża do siebie. Spędziliśmy wieczór, śmiejąc się z jego SMS-ów i planując weekendowy wypad. Zdałam sobie sprawę, że prawdziwa rodzina nie polega na utrzymywaniu fasad czy kontrolowaniu narracji. Chodzi o bycie razem, śmianie się razem i wspieranie się nawzajem, gdy ktoś próbuje cię zmanipulować, nawet jeśli tą osobą jest twój własny brat. Jestem bardziej pewna niż kiedykolwiek, że lepiej mi będzie trzymać się z dala od dramy weselnej Dawida, zamiast dać się wciągnąć w niekończące się walki o władzę mojej rodziny. Mój mąż i ja postanowiliśmy skupić się na budowaniu własnego szczęścia. Mówią, że sukces to najlepsza zemsta, ale zdaję sobie sprawę, że prawdziwy sukces nie polega na imponowaniu ludziom, ale na byciu zadowolonym ze swoich wyborów i otaczaniu się ludźmi, którzy wspierają, a nie hamują twój rozwój. W tym sensie czuję się bardziej swel niż kiedykolwiek. Aktualizacja trzecia. Minęły 2 tygodnie od nieudanej próby manipulacji moim mężem przez mojego brata i sprawy przybrały zaskakujący obrót. Pomimo desperackich prób moich rodziców, aby uratować swoją reputację, sytuacja wymyka się spod kontroli. Dzięki koneksjom rodzinnym dowiedziałam się, że moi rodzice są na gorączkowej misji naprawienia narracji. Dzwonili do każdego krewnego indywidualnie, oskarżając mnie o rozpowszechnianie złośliwych plotek, ponieważ jestem zazdrosna o idealne wesele Dawida. Według ich najnowszej historii jestem po prostu zgorzkniała, bo jego wesele będzie o wiele bardziej eleganckie i piękne niż moje. Teraz twierdzą, że celowo ich wykluczyłam z mojego wesela, abym mogła grać ofiarę. Mówią, że wysłałam ich zaproszenie na stary adres e-mail i nieaktualny adres fizyczny, pomimo faktu, że mieszkają w tym samym domu od ponad 25 lat i mają te same adresy e-mail od czasu wynalezienia poczty elektronicznej. Jeden z kuzynów powiedział mi, że nawet próbowali sfabrykować fałszywy e-mail, który rzekomo wysłałam, ale sygnatura czasowa była zła i kilka szczegółów się nie zgadza. Dobra wiadomość jest taka, że ich próby kontroli szkód kończą się żałosnym niepowodzeniem. Członkowie naszej rodziny tego nie kupują. W rzeczywistości kilku krewnych wystąpiło z własnymi historiami na temat historii faworyzowania moich rodziców. Jeden z wujków ujawnił, że moja matka robiła podobne numery na rodzinnych weselach w przeszłości, zawsze upewniając się, że Dawid jest w centrum uwagi. Moja ciotka przypomniała sobie, jak na chrzcie jej córki moja matka spędziła całe przyjęcie, pokazując wszystkim zdjęcia ze szkolnego przedstawienia Dawida, zamiast skupić się na faktycznej uroczystości. Najbardziej satysfakcjonującym wydarzeniem jest to, jak moja dalsza rodzina zareagowała na manipulację moich rodziców. Kluczowi członkowie rodziny, którzy mieli odegrać ważne role w wydarzeniu, wycofali swoje wsparcie dla wesela Dawida. Ekskluzywne miejsce, które zapewnili dzięki koneksjom rodzinnym, może już nie być dla nich dostępne. Nawet luksusowy sklep odzieżowy przyjaciela rodziny nagle doświadczył konfliktów harmonogramu, które uniemożliwiają im dostarczenie niestandardowych strojów, którymi chwalili się moi rodzice. Sprawy osiągnęły punkt kulminacyjny na rodzinnym spotkaniu w zeszły weekend. Najwyraźniej, gdy ktoś niewinnie zapytał o zdjęcia z mojego ślubu, moja matka miała załamanie.
Rozpoczęła defensywną tyradę o tym, jak się zmieniłam od zamążpójścia i jak próbuję zniszczyć rodzinę z zazdrości. Jej wybuch przyniósł odwrotny skutek, szokując kilku krewnych, którzy nie byli świadomi sytuacji i jeszcze bardziej niszcząc ich starannie utrzymywaną reputację. Mój młodszy kuzyn nagrał część tej tyrady na swoim telefonie i wysłał mi. Oglądanie mojej matki, gorączkowo próbującej bronić ich działań, jednocześnie pogarszając sytuację, było zarówno smutne, jak i satysfakcjonujące. Ironią jest to, że desperackie próby moich rodziców, aby zachować idealną fasadę rodziny, są dokładnie tym, co powoduje jej rozpad. Za każdym razem, gdy próbują usprawiedliwić swoją nieobecność na moim ślubie, kończą na ujawnianiu więcej o tym, kim naprawdę są. Im bardziej próbują przedstawić mnie jako czarny charakter, tym więcej ludzi przejrzało ich oszustwo. Członkowie rodziny, którzy wcześniej pozostawali neutralni, teraz opowiadają się po stronach. Ostatnio nawet brat mojego taty, który zawsze milczał, aby utrzymać pokój, przeprosił za to, że nie zabrał głosu wcześniej w sprawie tego, jak mnie traktowali. On i jego rodzina postanowili nie uczestniczyć w żadnych uroczystościach weselnych Dawida. Powiedział mi, że obserwował ten wzorzec przez lata, ale nigdy nie czuł, że to jego miejsce, aby się wtrącać. Dok, jak opuścili twój ślub, był ostatnią kroplą. Przyznał, że niektórych rzeczy po prostu nie można ignorować. Nie musiałam bezpośrednio odpowiadać na nic z tego. A nie musiałam. Prawda wykonuje za mnie całą pracę. Za każdym razem, gdy Dawid i moi rodzice próbują zmanipulować narrację, kończą na ujawnianiu więcej swojego toksycznego zachowania. Ich desperacja czyni ich niechlujnymi, a ludzie to zauważają. Okazuje się, że wszystkie te lata milczenia i znoszenia ich traktowania w próbie utrzymania pokoju w rzeczywistości tylko umożliwiały ich zachowanie. Mój mąż ujął to najlepiej. Zbudowali fasadę idealnej rodziny przez wiele lat, ale została ona zbudowana na emocjonalnej manipulacji i faworyzowaniu. Była skazana na upadek. W końcu. Ma rację. Wystarczyła jedna osoba, która odmówiła gry, aby wszystko zaczęło się rozpadać. Osobiście czuję się lepiej niż kiedykolwiek. Już nie noszę brzemienia próby zdobycia aprobaty rodziców. Stres związany z zarządzaniem emocjami Dawida zniknął. Po raz pierwszy w życiu nie martwię się o utrzymanie ich idealnego wizerunku rodziny. Lepiej śpię, mój niepokój zmalał i skupiam się na relacjach, które faktycznie mnie pielęgnują, zamiast tych, które mnie wyczerpują. Czasami najlepsza zemsta to nie podejmowanie działań, ale po prostu pozwolenie prawdzie mówić za siebie. Jestem wdzięczna za odwagę, by stanąć w swojej obronie. Nie macie pojęcia, jak bardzo wasze wskazówki i wsparcie znaczyły dla mnie w tej podróży. Czasami potrzeba obcych w internecie, aby pokazać ci, jak wygląda prawdziwe wsparcie rodziny.